Teraz chcielibyśmy zaprezentować kolejną nowość od Hikmicro. Jest to celownik termowizyjny model Stellar dwa zero i w tym modelu została przeprojektowana obudowa. Mamy wbudowany jeden akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt wewnątrz, drugi akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt mamy w poprzek zamontowany, w związku z czym mamy niezależne źródło zasilania oraz możliwość pracy na wbudowanym akumulatorze i ładowania przez wbudowany port U S B. Co zostało jeszcze zmienione? Ten model dostał nowy, dużo większy wyświetlacz, który znamy również z modelu Alpex cztery K. Obiektyw mamy tutaj pięćdziesiątkę i tylko i wyłącznie jest to model na wysokiej rozdzielczości, czyli sześćset czterdzieści. Parametry obiektywu to jest f jeden kropka zero, powiększenie z tego co pamiętam trzy i pół krotne. trzy przecinek trzy. Także, yy, także powiększenie bazowe już jest komfortowe do użytkowania. Yy, płynny zoom, obsługa wieżyczką, klikalny przycisk. Yy, bardzo ciekawy produkt, również w konkurencyjnej cenie. Dziękuję bardzo.